Jesteś odważny? Dobra. Konrad! Żyjesz? Konrad! Jeszcze raz.
Nie mam loda.
Co weź nara.
Wszystko mnie niesamowicie boli, jest tak fajnie, że nie mogę.
Just wishing somehow this dream will carry me, and I swear just one last time. They say the world is yours, so I'ma make it mine. 'Cause nothing is stopping you. You could set the world on fire. Nothing is stopping you. And if I go out, I'll go out screaming.
Konrad właśnie teraz zdecydował, że chce zrobić to samo co ja na tej desce. <laughs> Ja w ciebie wierzę. Chcę jeszcze wspomnieć, że Konrad nigdy nie jeździł na snowboardzie. Konrad Widulku!
Czekaj.
On cię popchnął.
Tak? Ugięte kolana?
Ugięte kolana i musisz się nachylać do przodu.
Tak?
Tak, dawaj.
O kurwa.
Ty się zabijesz, on się zabije. Dawaj, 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 dawaj. Ooo, shit. I ja mam to wszystko nagrane, ale jestem z siebie dumny.
Ale fajnie. Ej, czekaj, za trzecim będzie dobrze.
Za trzecim razem to sobie kręgosłup złamiesz. Czy wy widzicie, jakie to jest duże? Czy widzicie, jaki on jest głupi? Dwa razy się wywalił. A nadal chce jeździć. Ja go podziwiam, ja go podziwiam. Trzecia runda.
Koniec kogo?
Jak ci się uda, to jesteś gwiazda. Dobra. 3, 3, 4.
Czekaj, dobrze stoję? Tak?
<laughs> Tak, dobrze.
Tak? Tak?
Dobra. Sabotaż! O, tak blisko było. Tak blisko. Tak blisko jak ty.
Nie!
O ja pierdolę.
Patrzcie, jak się popisuje, kurde. No, jebnij, jebnij, jebnij. A, nie, nie, nie jebnął. Blisko było. Ale jak przyznaj się, jesteśmy sierotami. Wytłumacz im, czemu jesteśmy takimi sierotami.
Bo kiedy już właśnie skończyliśmy skakać, chcieliśmy nagrać parę słów do was i zapomnieliśmy.
Dwie sieroty nie włączyły, nie nacisnęły przycisku play, record i no, i tak to się stało.
I wszystko poszło w dupę.
<laughs>
O fuj! Jezu, jak ja tego nienawidzę.
A jeszcze mówię tak szczęką.
Nie, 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 nie. <laughs>
I tym akcentem trzymajcie się.
Kończymy odcinek. Cześć!